Na początku chciałam Panią spytać, jak to się w ogóle stało, jak do tego doszło, że została Pani aktorką?
No nikt tego nie wie, nawet ja.
No ale jakieś kroki musiały zostać podjęte, szkoła.
No szkoła teatralna, tak to się dostałam do szkoły teatralnej.
Mhm.
Ale jak to się stało, że akurat ten zawód wybrałam, to jest jakaś tajemnica, nie do końca to zrozumiałam kiedykolwiek. Na pewno od zawsze wiedziałam, że to będzie jakiś zawód artystyczny, żebym mogła być wolna.
Mhm.
I doprowadziłam.
Czyli nie było tak, że od zawsze chciała Pani zostać aktorką.
Ja tego nie pamiętam. Tak, są takie różne legendy, przypowieści, różne osoby tak mówią z mojego otoczenia. Ja, mówiąc szczerze, tego nie pamiętam. Ale chyba głównie chodziło o pewnego rodzaju wolność po prostu i tworzenie.
No właśnie, a co takiego najbardziej Panią fascynuje w tym aktorstwie? Co Pani najbardziej lubi?
No już się do wielu rzeczy przyzwyczaiłam. To już nie jest tak, że już mam jakąś tam wielką fascynację tym zawodem. Już go zrozumiałam, dużo doświadczyłam, mam już swoje lata. I nadal uważam, że w tym zawodzie najciekawsze jest spotkanie albo z reżyserem, albo z partnerami. To, co możemy sobie nawzajem dać, jakby to zderzenie energii, pewna ciekawość, szczerość, pasja.
Mateusz i Marita mają sedosa.
Nie. Pan Bóg wie, co robi.
Ale ona może o Matim nie zapomnieć i co wtedy?
Czy aktorstwo to trudny zawód?
To jest zawód wymagający, to na pewno. Jest w tym zawodzie jakaś tajemnica, to znaczy tajemnica, która polega na tej umiejętności przeistaczania się w różne osoby.
Mhm.
No, trzeba być też dzieckiem w tym zawodzie. Nie, jakby wstyd nie pomaga, pewna kontrola nie pomaga. W tym sensie można powiedzieć, że jest to zawód trudny, ponieważ on wymaga przekraczania po prostu w sobie różnych swoich barier, blokad i tak dalej, i tak dalej. Ale generalnie rzecz biorąc, no, jest to na pewno taki zawód, w którym ciągle można poszukiwać nowej siebie. Mhm.
A co jest najtrudniejsze w takim razie?
Nauczenie się tekstu.
<laughs> Nauczenie się tekstu, ale to...
<laughs> Na pamięć, zwłaszcza jak jest duża rola. Ja na przykład lubię się dobrze tekstu nauczyć. Lubię tekst potrafić dokładnie, nie lubię improwizować.
Mhm.
Lubię też znać teksty partnerów. Lubię wiedzieć, jakby, no znać całość.
Mhm.
No ale to jest oczywiście taki żart. Natomiast co jest najtrudniejsze w tym zawodzie? Chyba najtrudniejsze w tym zawodzie jest to, że on jest tak niestabilny. Po prostu to, że tak niewiele w sumie zależy od nas, aktorów.
Mhm.
Że ciągle jesteśmy zdani na to, czy ktoś będzie chciał nas zatrudnić, czy będzie chciał z nami pracować, jak nas ocenią, jakie będą recenzje, czy się spodobamy. Ta ocenność, która za tym stoi, to bywa naprawdę dużym wyzwaniem.
Społem to duma panka, społem to jest chłopski wpysk. Społem to papuzia kochanka, próżność, nadczłowieczeństwo.
A przy tym to maleństwo.
Gra Pani zarówno w teatrze, w filmach i w serialach. Czy można powiedzieć, że to jest do siebie podobne, czy te dwie rzeczy, trzy nawet, są zupełnie od siebie różne?
Różna. Oczywiście, że różna. Zupełnie inaczej praca wygląda nawet nad tymi projektami. Inaczej pracuje się w serialu, inaczej pracuje się w teatrze, a inaczej w kinie.
A gdzie pracuje się w takim razie najlepiej, najtrudniej?
Ja w ogóle jakby nie myślę o tym, czy coś jest najlepsze, czy najgorsze. Ja po prostu albo się w coś angażuję, albo nie. I wtedy już nie jest to naprawdę aż tak istotne, czy jest to teatr, film, czy serial.
A co Pani jako aktorka woli?
To też są różne etapy, różne momenty. Wszystko. Wszystko to jest dla mnie interesujące.
A jaką rolę wspomina Pani najlepiej?
Każda z tych ról chyba z perspektywy czasu jest po prostu dla mnie bardzo ciekawa i fajna. I taka dająca mi satysfakcję.